Moi drodzy, wiekopomna chwila, właśnie klikam Enter i co się wydarzy? I co się wydarzy? I co się wydarzy? Wow. Naprawdę brawo, twórcy The Crew stwierdzili, że w końcu naprawią największy błąd w The Crew 2, który uniemożliwiał mi granie w tą grę od prawie roku, nie całego roku. No w końcu się widzimy z The Crew 2, masakra. To minęło tyle czasu, kiedy ostatnio w tą grę grałem, że aż nie wiem, co tutaj się działo. Pamiętam, że były summity, które mnie bardzo bolało, że nie mogłem ich robić. A teraz coś w ogóle zostało? Pamiętam, że miałem nagrać koniec wsparcia tej gry, tak naprawdę, że całą siłę na The Crew Motorfesta poświęcają. No ale kurde, nawet tamtego mi się nie udało nagrać. Nawet nie wiem, co tu mam zrobić w tym The Crew tak naprawdę. Dobra, nie wiem, co odpaliłem, ale chyba coś z summita, więc przejedźmy sobie, wygrajmy sobie jakąś nagrodę. Battle Passa już chyba nie ma, ostatni się tam dawno, dawno temu skończył. Zostały tylko te summity chyba, które są jakoś
Here we are at race one of the US Speed Tour's brand new circuit over Lake Michigan.
powtórkowe.
And it's a glorious day to break some records.
Okej. Ej, nie... Jezu, jak tu się jeździło!
Curves and those innovative suction zones.
<laughs> Ej, czekajcie. Na jakich ja gram ustawieniach? Okej. Mam wrażenie, że grafika jest jakaś rozmazana.
We should see some very impressive top speeds today.
Ale może mi się po prostu wydawać takie mam odczucia.
I'll let the track do the rest because it's Speed Tour time.
Bo tryb antyaliasingu tu jest tylko niestety FXA, który jest tragiczny. Ale sama optymalizacja gry jest w miarę spoko, bo działa nawet na słabszym zdecydowanie sprzęcie. Dobra, The Crew 2. Nie wiem, totalnie losowo ten odcinek nagrywam. Tak naprawdę wy to oglądacie, to wczoraj był ten update się pojawił, czyli w środę. Poprawił tam jakieś trzy rzeczy. Najważniejszą właśnie było to, że naprawili pierdzielone logowanie się do gry po tym prawie roku. God damn, ile to im czasu zajęło. I pamiętacie też w jakimś tam poprzednim odcinku, który tam mówiłem, dlaczego nie gram The Crew 2, bo mi nie działa. No to powiedziałem, że jak mi naprawią The Crew 2, to się zastanowię nad zakupem The Crew Motorfesta. I chyba do tego niedługo dojdziemy czasu, gdzie w końcu zakupię tego Motorfesta, pojawi się jakiś content z Motorfesta na kanale. Słyszałem, że tam dodali jakąś nową mapę, dużo różnego contentu, więc nie mogę się doczekać, naprawdę. Tutaj w tym The Crew 2 już raczej pograć za dużo sobie nie pogram, sobie popatrzę, co tutaj było, może summity sobie jeszcze jakieś robił, których tam nie zrobiłem, ale nie będzie to jakby gra, w której będę spędzał jakoś duże ilości czasu. Może na live'ie trochę sobie popykam, nie wiem.
Team who planned the building of this circuit, sound, but settled on the only one of the Great Lakes bordered entirely by the USA.
Tak naprawdę wiem, że końcówka była bardzo ciekawa tutaj. Dużo rzeczy ciekawych dodawali, jakieś takie inne światy, jakieś klimatyczne eventy.
And from what I'm seeing, wow, they Made the right choice.
Właśnie jak był ten ostatni patch, który jakby wtedy mi uniemożliwił granie, to pamiętam, że dali w ogóle jakiś taki nowy tryb, jakiś taki wyczynowy czy coś takiego. Nie wiem, może nagramy z tego, albo w sumie w tym odcinku, dobra. To może zaraz się zobaczymy, poszukamy tego, ok? O moi drodzy, to jest to, o czym mówiłem ostatnio, to ogrywałem właśnie, że jest taki właśnie jakby inne światy są, ograłem i to dodali na sam koniec, te właśnie jakieś takie wyczynowe, jakieś mad rzeczy. Niestety tego już zagrać nie mogłem, ponieważ zablokowali mi, że tak powiem, dostęp do tego. Więc co, zagrajmy to sobie, zobaczmy, jak to wygląda. Pewnie jeżeli graliście w The Crew 2, to już wiecie, jak to wygląda, ale ja nie grałem, więc sprawdźmy więc.
It's about winning them all.
To jest dla kierowców i o co tu chodzi?
It's about having a target on your back from every other racer and not caring because it's you they're chasing.
Ojej.
Right now, you're still chasing Clarence.
O!
Let's see that change.
Ale tu jest model jazdy teraz dziwny, taki jakiś opóźniony. Chyba nie mogę zbijać tych punkcików, tak mi się wydaje. Albo mam jakiś mnożnik? O co chodzi? Ukończono? Aha, dobra. Teraz nie wiem, czy to jest jakiś najlepszy pojazd, jaki był właśnie do tego tutaj, czy nie, ale no jak mam to mazę, to spróbuję to jeszcze raz zrobić. Teraz spróbuję się przejechać całość, nie niszcząc tych słupków. Problem jest taki, że gra ma jakieś opóźnienie, jeżeli chodzi o skręcanie. Znaczy, bym powiedział, mógłbym to chyba zwalić na to, że... Oj, że gra działa niestety tylko w 60 klatkach. Ajaj, kolejny zbiłem. Ja pierdzielę. Jak to zrobić? Ja pierdzielę. Jest, cel osiągnięty. Ja pierdzielę. Takie ciężkie było to The Crew? Matka jedyna. Dobra, ale czekajcie, bo ja się spodziewałem tu czegoś bardziej takiego ciekawego. Jak tam gdzieś widziałem jakiś kiedyś trailer, czy jak ktoś grał. To nie było chyba to wszystko. Więc wbijmy tam jeszcze, poszukajmy może czegoś takiego bardziej w stylu chyba eventu? 5% ukończyliśmy, bo to są to jakieś cele. Czy wszystko to były cele? Okej, czyli to wszystko. A czekajcie, a to część druga? To właśnie widziałem, a na razie to, co przejechałem, to było takie, wiecie, takie lipne.
Just keep an eye out for our Mad Skills events, available all across the USA.
Dobra, co tu mam wziąć, żeby pojeździć po jakimś fajnym miejscu? Dobra, zobaczmy tutaj, co się będzie działo. O, skok przed Donata. Okej. Ja pamiętam, że tu były jakieś buildy, miałem jakieś najlepsze auta pod daną klasę, ale ja nic z tego nie pamiętam tak szczerze. Wiem tylko, że policją jakimś Bugatti grindowałem jakiś event, żeby hajs zarabiać. To jest wszystko, co z tego pamiętam. Więc zostawmy już przy tej Maździe. Spróbujmy teraz się tam wybić, aż jak najwyżej się da.
Matkę jedyna. Ej, tu jakieś się checkpointy zostawiało, nie? Nie wiem, czy to nie ta gra, czy co, ale wydawało mi się, że można było jakieś takie na przykład tutaj stanąć, jakiś checkpoint sobie ustawić, nie? Utwórz wyścig, to jest to? Nie, to nie wiem. Trudno, jedziemy, teraz się uda. Mam nadzieję, że trafi idealnie w tę rampę. Mam większy kąt, pod którym podjeżdżam. I zarąbiście przeleciałem nad wszystkim. Zobaczmy to, wziąłem coś innego. Jakiś slalom, zobaczymy, co to będzie. Na razie zjeżdżamy w dół. Trochę taki Trials Fusion. Też gra od Ubisoftu. Jezu. Ale się dziwnie jeździ tym crossem. I to jest fajne. To nie będzie takie trudne, że znowu tego nie zrobię. Chociaż na razie wydaje mi się, idzie mi całkiem spoko. Aha. A jak ja tam miałem doskoczyć? Chyba jakimś nieulepszonym motorem jadę, mam wrażenie. Od początku. Dobra, moi drodzy. Przejedźmy sobie coś z Summita. Takie Mitsubishi by mi się przydało w Motorfeście. Więc spróbujemy podriftować sobie nim, żeby zdobyć jak najwięcej punktów do rankingu. Ja, wiecie, lubiłem w miarę drifty, bo się model jazdy zmieniał, a przy okazji wszyscy mieli tak samo, jak nie wiem jak to powiedzieć. No cel 25 tysięcy, a tu trzeba jak najwięcej punktów wykręcić. Jezu, jak tu się jeździ. Całkowicie inaczej niż przed chwilą jeździłem. Ojej, ale tutaj to auto jest wolne. Oni sobie dodali to na drifta? Czy to auto na drifcie zwalnia? Jaka tragedia. Nie mogę komba zniszczyć, bo kombo było najważniejsze, pamiętam. W tych driftowych summitach. Ja w driftowych summitach zawsze byłem najlepszy. Cokolwiek było z driftem, kurde, szczyt tabeli, nie? Czy szczyt tabeli. Najwyższy ranking, nie tam miejsce rankingowe. Nie, ale to do driftu? Jakaś padaka normalnie, to w ogóle nie driftuje. Dobra, moi drodzy, na tym będziemy kończyli całość tutaj. Miał być taki luźniejszy odcinek, bardziej informacyjny, że jeżeli ktoś, tak jak ja, miał problem z The Crew 2 i nie chciał odłączać wszystkich kont od Ubisoftu, no to, moi drodzy, dobra wiadomość, świetna wiadomość, działa. W końcu działa, w końcu twórcy stwierdzili, że dadzą, no nie, no i 38 sekund, to zepsułem. Ktoś 885 tysięcy to wykręcił? Tym złomem?
Jak? Masakra. Ja to będę musiał powtórzyć to ewidentnie, bo nie pojechałem za dobrze. Znaczy no te combo mi tutaj się wywaliło, nie? Już tutaj switche jeden na drugą stronę to normalnie tragedia.
Good job. You handle all that power very well.
Dobra, nie przedłużam, dziękuję za oglądanie. W The Crew 2 można zagrać. Być może Motorfest pojawi się niedługo na kanale, nie wiem, może jakieś wiosenne promocje będą w kwietniu, coś takiego. Na Wielkanoc może sobie kupię. Zobaczymy. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.